Dzień dobry. Czas na rozdział czwarty. Jest to rozdział zatytułowany Polska państwem demokratycznym, a pierwszy temat z tego rozdziału, który dzisiaj będziemy analizować, to demokracja, autorytaryzm i totalitaryzm. Oglądamy. Wy już urodziliście się w państwie demokratycznym, więc generalnie nie znacie innych sytuacji, które mogłyby zmienić pogląd na to, co mamy, docenić to, co mamy. Bo na przykład, nie wiem, idziecie do lekarza, to zauważcie, że na przykład starsi ludzie, albo na przykład do sklepu, że starsi ludzie bardzo często stoją w długich kolejkach albo przychodzą wcześnie rano, bo oni są nauczeni troszeczkę innego życia. Tego, że w młodości, żeby coś kupić, to trzeba było się wcześnie rano ustawić, bo nie wiadomo, czy by nam starczyło tego towaru, który mógłby być na przykład wykupiony przez osoby, które znajdują się przede mną, przed tą starszą osobą w tym przypadku. Więc generalnie oni mają troszkę inny pogląd, troszkę tęsknią za tym ustrojem. No i właśnie, jaki to był ustrój? Będziemy sobie o tym dzisiaj mówili i chciałbym, żebyście po tej lekcji docenili to, co macie, zrozumieli, że demokracja jest naprawdę najlepszym możliwym ustrojem, choćby dlatego, że nikt nie wymyślił jeszcze czegoś lepszego, ale jakikolwiek powrót do starych systemów autorytarnych, totalitarnych, no byłby tylko i wyłącznie na szkodę nam wszystkim. Ale dobra, sami to musicie ogarnąć. Idziemy sobie do tematu właściwego. Czym jest system polityczny? W każdym państwie działa wiele instytucji, które wpływają zarówno na jego funkcjonowanie, jak i na życie obywateli. Są one ze sobą powiązane i działają na różnych poziomach. Najważniejszą rolę odgrywają organy władzy centralnej, czyli rząd kierujący bieżącymi sprawami państwa, czy parlament, który uchwala nowe akty prawne obowiązujące na terenie całego kraju. Istotny wpływ na życie publiczne wywierają także inne podmioty, jak na przykład partie polityczne, które określają kierunki działań instytucji państwowych, czy różnego typu organizacje, tak zwane grupy nacisku i grupy społeczne starające się nakłaniać organy różnych szczebli władzy do podjęcia określonych decyzji i działań. Wszystkie te podmioty współtworzą system polityczny. Oczywiście oprócz ich aktywności ważnym elementem każdego systemu politycznego są normy i zasady wynikające z przepisów prawnych, przede wszystkim z konstytucji i ustaw. To od nich bowiem zależą relacje między organami sprawującymi władzę oraz formy i sposoby funkcjonowania. Współcześnie istotny wpływ na politykę krajową wywierają również podmioty międzynarodowe, np. organizacje zrzeszające państwa. Warto pamiętać, że terminem system polityczny posługują się przede wszystkim badacze zajmujący się analizą życia politycznego. Natomiast w przekazach medialnych czy popularnych opracowaniach częściej pojawia się wyrażenie ustrój polityczny. Pojęć tych można używać zamiennie. I tak jak widzicie, tu macie organy państwa, partie polityczne, grupy nacisku, czyli właśnie organizacje pozarządowe, związki pracodawców, pracowników, grupy społeczne.
Jakie są rodzaje systemów politycznych? Systemy możemy podzielić według różnych kryteriów, na przykład ze względu na to, kto sprawuje funkcję głowy państwa, i tu będziemy wyróżniać monarchię i republiki. Szczególnie istotne kryterium podziału dotyczy reżimu politycznego, który obejmuje relacje między społeczeństwem a rządzącymi oraz metody sprawowania władzy przez tych drugich. Na ogół wyróżnia się trzy rodzaje reżimów politycznych: demokratyczny, autorytarny i totalitarny. Zaraz sobie je bliżej poznamy, natomiast autorytaryzm i totalitaryzm pod pewnymi względami są do siebie podobne, dlatego często zalicza się je do jednej grupy reżimów autokratycznych. Wspomniałem o monarchii i o republice, więc republika to państwo, w którym głowa państwa, zwykle prezydent, jest wybierany na określony czas, czyli na kadencję. Monarchia to państwo, w którym na czele stoi monarcha sprawujący dożywotnio władzę, zwykle uzyskaną w drodze dziedziczenia. Mówiłem, że będziemy sobie analizować demokrację, autorytaryzm i totalitaryzm, więc idziemy sobie najpierw do demokracji. Obywatele decydują tutaj o składzie osobowym organów władzy w wolnych wyborach, czyli takich, w których startować mogą różne ugrupowania polityczne, a władze nie wpływają na wyniki głosowania, np. przez fałszerstwo, zastraszanie wyborców czy kandydatów. Istnieją mechanizmy kontroli władzy poza wyborami, np. kadencyjność, pełnienie funkcji publicznych, niezależne sądownictwo. Swobodnie działają opozycja polityczna i niezależne media, a obywatele mają prawo do protestu. Prawo gwarantuje obywatelom szeroki zakres praw i wolności, np. wolność słowa, przekonań, zgromadzeń, zrzeszająca się w różnych organizacjach. A możliwość ingerencji władz w życie prywatne jest ograniczona przez odpowiednie przepisy. Oczywiście przykłady państw to wszystkie kraje Unii Europejskiej, Kanada, USA, Brazylia, Japonia, Indie i tak możemy sobie dalej wymieniać, ale idziemy do autorytaryzmu. Władza skupiona jest tutaj w rękach jednostki bądź bardzo wąskiej grupy osób. Nawet jeśli odbywają się wybory, to nie są one wolne. Obywatele nie mogą w ich wyniku pozbawić władzy grupy rządzącej. Możliwość kontroli władzy jest bardzo ograniczona. Rządzący zwalczają opozycję polityczną i niezależne media. Niekiedy zupełnie zakazują ich działalności. Zwykle podporządkowują także sądy swoim działaniom. Do umocnienia swojej władzy rządzący często wykorzystują policję i wojsko, które tłumią protesty i inne przejawy niezadowolenia społecznego. Prawa i wolności obywatelskie są ograniczane, ale zazwyczaj rządzący nie ingerują nadmiernie w życie prywatne i działalność ekonomiczną. Przykłady państw: Białoruś, Rosja, Chiny, Iran czy też Wenezuela. I tutaj musimy pamiętać, że granica między rządami autorytarnymi a demokratycznymi jest naprawdę bardzo wąska. I często niektóre decyzje, które są podejmowane przez niektóre władze, jak na przykład wpływanie na sądy, uzależnianie od siebie sędziów, więc to wszystko jest bardzo płynną granicą i obyśmy nigdy jej tutaj w państwie polskim nie przekroczyli. Idziemy do totalitaryzmu.
Tutaj rządzący dążą do przejęcia kontroli nad aktywnością obywateli we wszystkich strefach jego życia. Starają się też narzucić jeden sposób postrzegania rzeczywistości zgodnie z oficjalną ideologią państwową. Na czele państwa stoi przywódca, który jest obiektem kultu. Funkcjonuje partia rządząca, której podporządkowane są wszystkie organizacje oraz wszystkie instytucje. Nie istnieją mechanizmy kontroli władzy. Tworzenie partii opozycyjnych jest zakazane. Wszystkie media są podporządkowane rządzącym i służą przekazywaniu propagandy. Ważnym elementem i narzędziem w sprawowaniu władzy jest terror. Aparat przymusu, np. tajna policja, szpieguje obywateli, zwalcza wszelkie przejawy sprzeciwu. Na dużą skalę łamie się również elementarne prawa jednostki. Jeżeli chodzi o przykłady państw totalitarnych, no to tu będziemy mieli Koreę Północną oraz Erytreę. W przeszłości był to też Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich, Trzecia Rzesza, czy też na przykład Włochy Mussoliniego. Musimy pamiętać, że jednym z takich bardzo dziwnych układów jest tak zwany reżim hybrydowy. W ten sposób określa się państwa, w których ustroje posiadają cechy zarówno te demokratyczne, jak i autorytarne, ale trudno jest wskazać, które z nich przeważają. Takie ustroje nazywa się czasem niepełnymi demokracjami albo reżimami półautorytarnymi. Jeżeli chodzi o propagandę, o której wspomniałem wcześniej, no to są to wszelkiego rodzaju działania mające na celu wpojenie społeczeństwu określonych przekonań i nakłonienie go do zachowań oczekiwanych przez rządzących lub konkretne partie polityczne. Nadawcy przekazów propagandowych bardzo często posługują się manipulacją oraz nieprawdziwymi informacjami. Jak wspomniałem na początku, niektórzy tęsknią za tym ustrojem, który był w okresie PRL-u w Polsce. Że nauczyli się żyć w tym ustroju, tam się wychowali, tam dojrzewali i teraz generalnie ta demokracja jest dla nich pewnego rodzaju utrudnieniem, mimo tego, że upłynęło już tyle lat, odkąd ją wprowadzono, więc generalnie to jest dziwne, ale może wy, nie pamiętając tego okresu PRL-u, ja też go nie pamiętam, bo wtedy się tylko urodziłem, ale okresu kilku lat swojego życia absolutnie nie pamiętam, więc przybliżmy sobie to pod kątem historycznym, jak to było w tym PRL-u w Polsce. Jeżeli chodzi o PRL, to zacznijmy sobie może od wyjaśnienia skrótu, czyli Polska Rzeczpospolita Ludowa. Ona istniała w Polsce od czasów zakończenia II wojny światowej, czyli w momencie, kiedy komuniści całkowicie przejęli władzę i wprowadzili system, który miał bardzo wiele cech systemu totalitarnego. I tak, zlikwidowano całkowicie opozycję polityczną. Partia, która była założona tak oficjalnie w roku 1948, czyli PZPR, czyli Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, była jedyną partią, która mogła istnieć w państwie, a ewentualne przybudówki takie jak Zjednoczone Stronnictwo Ludowe czy Stronnictwo Demokratyczne, które miały swoją niby reprezentację w Sejmie, były całkowicie podporządkowane partii komunistycznej. Formalnie istniała struktura organów państwowych, czyli był rząd, był Sejm o określonych kompetencjach, jednak pełnia władzy należała do kierownictwa partii rządzącej i to generalnie gwarantował ustrój PRL-u, który był w Polsce obecny od roku 1952, czyli od momentu uchwalenia Konstytucji PRL. Czyli generalnie zgodnie z nią organami władzy w państwie był Sejm PRL. Do jego zadań należało uchwalanie ustaw, wybieranie członków dwóch pozostałych naczelnych organów władzy, czyli Rady Państwa, i to była kolegialna głowa państwa, oraz Rada Ministrów z premierem na czele, która pełniła funkcje wykonawcze i zarządzające. Dokument gwarantował również obywatelom szeroki zakres praw i wolności, wolność słowa, zgromadzeń, ale w rzeczywistości te postanowienia nigdy nie były realizowane. Raz tą konstytucję znowelizowano i to było w roku 1976 i dodano tam zapis o umacnianiu przyjaźni i współpracy ze Związkiem Sowieckim oraz przewodniej roli PZPR w państwie. Więc generalnie tutaj widzimy, że no wszystko było określone teoretycznie, ale nie wszystko było realizowane. Na masową skalę w państwie stosowano terror i represje. Prześladowano działaczy niepodległościowych, często skazywano ich na śmierć albo na bardzo długie więzienie, zarzucając im podejrzenie o wrogość wobec ustroju komunistycznego. Państwo przejęło na własność przemysł, zaczęło realizować model gospodarki centralnie planowanej. Wprowadzono cenzurę, czyli kontrolę treści publikowanych w mediach i zlikwidowano niezależną prasę. Systematycznie wpajano społeczeństwu ideologię komunistyczną za pomocą propagandy i indoktrynacji, np. W szkołach, za pośrednictwem mediów i sztuce. Czym zatem jest ta indoktrynacja? To długotrwałe działanie polegające na przekazywaniu informacji tak dobranych, tak sformułowanych i zmanipulowanych, aby odbiorcy uznali określony pogląd za niepodważalną prawdę. Indoktrynacja jest realizowana np. W przekazach propagandowych. Przyjmuje się, że system totalitarny będzie obowiązywał w Polsce do roku 1956. Wtedy następują pewne zmiany. Po pierwsze, umiera Bolesław Bierut, który był do tej pory prezydentem, a później sekretarzem partii PZPR od roku 1952, czyli od momentu wprowadzenia konstytucji. Ale ten rok 1956 był też pierwszym masowym wystąpieniem obywateli, tak zwanym poznańskim czerwcem. I od tego momentu zaczęto troszkę liberalizować te przepisy. Zaczęto nieco poważniej traktować prawa i możliwości i wolności Polaków, więc uznano, że ten system po roku 1956 będzie nazwany takim posttotalitarnym autorytaryzmem. Wiem, że dziwne jest to sformułowanie, ale generalnie no, cały czas będzie wszystko funkcjonować tak jak wcześniej. Będzie tak naprawdę ograniczone życie obywateli, ingerencja w te życie, będzie indoktrynacja, będzie propaganda, będzie wszystko. Jak wyglądało społeczeństwo, jak wyglądali ludzie w tym systemie, na co im pozwalano, czego im nie można było robić. Więc reżimy autokratyczne, a społeczeństwo prezentowały się następująco.
Systemy niedemokratyczne różnią się między sobą na przykład skalą ograniczenia swobód obywatelskich. W związku z tym w poszczególnych państwach autokratycznych życie publiczne i społeczne może wyglądać nieco inaczej. Często wskazuje się, że ustroje autokratyczne promują postawy antydemokratyczne, skrajny nacjonalizm, uprzedzenia względem mniejszości, a także podsycają konflikty między różnymi częściami społeczeństwa. Nie wiem, czy wy tego nie dostrzegacie, czy wy to widzicie, ale coś podobnego dzieje się aktualnie w Polsce, że niektóre grupy chcą nas ze sobą skłócić. Niektóre grupy szukają tego, na którego należy się uwziąć, jakiejś mniejszości, może etnicznej, może narodowej. Idziemy dalej. Trudno ocenić wpływ reżimów niedemokratycznych na gospodarkę, bo niektóre systemy odnoszą sukcesy ekonomiczne, jak Chiny czy Singapur. Niewątpliwie jednak zakres praw i wolności obywatelskich w państwach autokratycznych jest znacznie węższy niż w państwach demokratycznych. Obywatele rządzeni autokratycznie mają znacznie mniejsze możliwości wpływania na decyzje władz oraz dostęp do ich władzy, do wpływu na nich. Mówiłem też na początku o tym, że życie obywatela w PRL-u było bardzo specyficzne, więc przyjrzyjmy się mu bliżej. Jakie były konsekwencje polityczne takiego życia w PRL-u? Wszyscy tak naprawdę głosują w wyborach, jednak zdecydowana większość miejsc w parlamencie można głosować w wyborach, jednak zdecydowana większość miejsc w parlamencie zawsze przypadała osobom związanym w PZPR-ze. Nie było za bardzo możliwości przystąpienia do partii, która głosiłaby inne poglądy i postulaty niż ta rządząca. Nie można uczestniczyć w pokojowych protestach politycznych, a za działalność opozycyjną można trafić za kratki, można wylecieć z uczelni, z zakładu pracy i trafić pod sąd, który niekoniecznie będzie niestety mógł zagwarantować nam uczciwy proces sądowy. Żeby była jasność, w PRL-u regularnie odbywały się wybory do Sejmu, obywatele mogli głosować, ale w pewnym momencie uznali, że nie ma to sensu, bo i tak to wpływu żadnego nie będzie miało na państwo, bo i tak ta poszczególna grupa miejsc i polityków z PZPR-u, czy też ich przybudówek, zawsze była już z góry jakby osadzona w tym Sejmie, więc to nie miało większego sensu. Jeżeli chodzi o konsekwencje społeczne oraz obyczajowe, ludzie nie mieli za bardzo możliwości swobodnego podróżowania po świecie. W zasadzie można było wybrać się tylko do innego państwa bloku wschodniego. Jeżeli wyrażano się krytycznie o rządzących, to niestety trzeba było mieć na uwadze to, że ktoś o tym doniesie władzom i taki obywatel ponosił wtedy dosyć daleko idące konsekwencje. Jeżeli na przykład jakiś urząd sprawdził, że oficjalnie dostępna muzyka, książki, gazety czy filmy nie zawierają treści propagandowych zgodnych z linią państwa, zostały one usunięte z tych oficjalnie dostępnych. Jeżeli szło się do urzędu, to należało liczyć się z tym, że jakiekolwiek załatwienie sprawy byłoby niemożliwe, no chyba że wręczalibyśmy łapówkę. Wtedy przy Przekupieniu jakiegoś urzędnika można było coś załatwić nieco szybciej, ale trzeba było mieć do tego niestety niezbędne fundusze. No i wracamy do tego, co mówię na początku, do kolejek, ponieważ konsekwencje ekonomiczne były też daleko idące. W sklepach brakowało towarów. Żeby kupić podstawowe produkty, trzeba było ustawić się w kolejce i im bliżej sklepu, będąc w tej kolejce, tym większa szansa była na zakup jakiegoś towaru. Jeżeli chodzi o kwestię pracy, państwo zapewniało pracę, jednak aby awansować, trzeba było zapisać się do struktur PZPR, a jeżeli na przykład ktoś krytykował, to tą pracę można było stracić, więc bezrobocie było po prostu utajnione. Jeżeli chodzi o prowadzenie działalności prywatnej, działalności gospodarczej, było to bardzo utrudnione i na to musiały wyrazić zgodę odpowiednie władze. I oczywiście można było utworzyć coś, co było bardzo małym przedsiębiorstwem, na przykład zakład rzemieślniczy albo jakiś tam sklepik. Jednoznaczne określenie, jaki reżim funkcjonuje w danym państwie, współcześnie jest bardzo trudne, ponieważ do rozstrzygnięcia tej kwestii można zastosować różne kryteria. Dla niektórych badaczy o tym, czy dane państwo jest demokracją, decydują regularnie odbywające się wolne wybory. Inni z kolei zwracają uwagę także na inne czynniki i umieszczają państwa w jakimś punkcie na osi, na której w przeciwległych końcach znajdują się demokracja i pełna dyktatura. To drugie podejście jest charakterystyczne dla organizacji Freedom House, która bada poziom przestrzegania praw politycznych i swobód obywatelskich. Na podstawie uzyskanych danych przyznaje państwom punkty w skali od 1, czyli zupełny brak wolności, do 100, najwyższy poziom wolności. Ocenę taką przeprowadza co roku, a jej wyniki publikuje się w serwisie internetowym. I tu możecie oczywiście sobie to wszystko sprawdzić na stronie internetowej. Macie tutaj link, poszukać, poczytać i zobaczyć, jak te punkty wyglądały w skali naszego kraju na przestrzeni, powiedzmy, ostatnich 10 lat. Ale możemy sobie to zrobić tak na dobrą sprawę w kwestiach takich prostych, jak ta, która znajduje się w Waszym podręczniku. Jeżeli odbywają się wybory, no to będziemy mieli bliżej demokracji. Jeżeli nie, to jesteśmy w autorytaryzmie lub totalitaryzmie. Jeżeli w wyborach startują osoby różne i różne partie, no to oczywiście dalej jesteśmy w demokracji. Jeżeli nie, jesteśmy już w autorytaryzmie. Czy wybory są wolne i sprawiedliwe? Jeżeli tak, to jesteśmy w demokracji, jeżeli nie, to jesteśmy w formie autorytaryzmu. Czy w państwie panuje wolność, pluralizm i rządy prawa? Jeżeli tak, no to jesteśmy w demokracji. Jeżeli nie, to jest to zniekształcona demokracja, niekoniecznie autorytaryzm i żeby nam blisko do tego autorytaryzmu nie było, to sami musimy tego dopilnować. My, obywatele, nie chcielibyście się cofnąć do czasów PRL-u. Nie było telefonów, nie było czasu na wakacje, poza oczywiście krajem, nie można było wyjechać sobie tak jak dzisiaj, wylecieć. Możemy do innych krajów na zachód Europy, na inne kontynenty. Wtedy tego nie można było od tak sobie zrobić. Więc generalnie nie chcecie tego powrotu PRL-u, czy też w ogóle rządów autokratycznych, ograniczeń, więc miejcie na uwadze to, że to, co mamy dzisiaj, po prostu nam przysługuje i musimy zadbać o to, żeby nam nie zostało to odebrane. Tyle w tym temacie.
Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawę za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam. Dziękuję i do widzenia.